Tak, proszę Państwa, wygląda prawda.
Yy, proszę pana, pan nie został
A jak wy się
Tak wygląda.
zaproszony na konferencję.
zachowujecie, może porozmawiamy.
Pani ma akt oskarżenia znęcania się nad
A może porozmawiamy, jak wy się
Proszę pana, pan nie został
zwierzętami.
zachowujecie.
zaproszony, jak pan zrobi swoją
Potrzebujecie pomocy, to co?
Dobrze.
konferencję, ja nie będę wchodził na pana.
Dobrze, ale my jesteśmy na publicznym terenie i chcielibyśmy przekazać mediom ustalenia z dzisiejsze z prokuratury
Dziękuję panu za uwagę. Ale ja dziękuję panu bardzo. Ale proszę pana,
Ale nikt nie jest wami
o
proszę pana,
zainteresowany.
godzinie, o
My byśmy
proszę pana, i do pana
godzinie
tu nie przyszli dla
dziękuję.
dziewiątej
ciebie.
Czy do pana to dociera?
rano w sprawie kucyka
A czemu pani za ludzi mówi?
Panowie, weźcie.
od policji. Proszę mnie nie dotykać.
Jesteśmy zainteresowani, proszę mówić.
Ale ja mówię za siebie.
Proszę mnie nie dotykać.
Wy nie życzymy sobie pana kontaktu.
Drodzy Państwo, tak to wygląda, ale ja chętnie
Nie za pana, tylko za siebie mówię.
Pan...
tamtędy pójdę. Więc drodzy Państwo, tak właśnie wygląda, tak właśnie wygląda.
Wezwijcie policję. Pan, pan zakłóca nam konferencję.
Dobrze.
Złodziejami jesteście.
Dobrze.
Jesteście pato, pato, patologią.
Za pana zakłóca nam konferencję.
Patusy i złodzieje!
Dobrze. Bardzo dobrze.
Zwierzęta kradniecie. Dla
Do
Pani to ma akt
własnych korzyści materialnych.
roboty się weźcie, nie kradniecie pieniądze ludzi!
Czy ja mógłbym się wypowiedzieć?
Starczy tego.
Złodziej to tu stoi tym samochodem dużym, no zobaczcie, jaki wielki.
Skończy się w końcu!
Pan sobie wypowiada, tak?
Starczy.
Za moją córkę! Za na Instagramie opinię swoją.
Drodzy Państwo, czy możemy tutaj skierować, bo tam jest konferencja, więc ja tutaj...
Ale nie na was!
<laughs>
Was nikt nie chce, jesteście kurwa zwykłymi patusami! Won stąd!
Zwołajcie sobie swoją medialność.
Won patusy!
Państwa? Przepraszam, czy tędy, bo tam, tam niestety...
Weź mu jajca upierdol chociaż trochę teraz. No, strzel go ktoś!
Przepraszam.
O!
Chciałbym też tutaj zabrać słowo.
Widzisz, zabierz głos.
Proszę pana, czy do pana dociera, jeżeli pan sobie zrobi
Proszę mnie nie dotykać.
Do niego nic nie
Proszę mnie
konferencję, to pan,
On
nie dotykać.
dociera.
jest tak tępy, że do niego nic nie dociera.
ja do pana do konferencji nie będę przychodził.
Nic nie dociera.
Proszę mi stąd odejść.
Proszę mnie nie dotykać.
Yy, yy, ten, Kasia?
Czy na, czy na publicznym nie można stać?
Daj mi telefon. Proszę pana, ja pana ja pana nie zapraszam, nie.
Dobrze, proszę mnie zostawić. Proszę mnie zostawić. Proszę mnie zostawić.
Panowie przemocy używają.
Dobrze.
Nikt nie używa. Dlaczego pan popycha tego pana?
Bo mi się tak podoba.
Kto panu dał takie prawo?
No nie wiesz, o co chodzi człowieku, no to mów.
To jest agresja. Stary, stary ubek.
A on agresji nie robi. On agresji nie robi, on agresji nie robi.
Proszę pana, proszę pana to dociera, że pan nie został zaproszony, to nie jest pana konferencja.
O, następny
Proszę stąd odejść.
Dobra, bierzcie go jak z dzikiem z nim.
Proszę stąd odejść.
Dlaczego, dlaczego do, do organizowane spotkanie?
Pan zakłóca nam konferencję.
Dlaczego, dlaczego nie stawiliście się do dyskusji?
Proszę pana, pan zakłóca nam konferencję. Czy do pana to dociera?
Dlaczego tam nie prezentowaliście swoich argumentów?
Jeżeli pan będzie chciał zorganizować swoją konferencję, bardzo proszę. Tylko że ma pan jeden problem. Do pana nikt nie przyjdzie. I tu ma pan kłopot.
A pan się chwali? Czy...
Nie, ja się nie chwalę, ja się nie muszę chwalić, proszę pana, bo ja pracuję tyle lat, ile pan ma lat. Ja pracuję i tyle lat, a mnie to nie interesuje, proszę pana. Także, ale proszę pana, czy pan jest, czy,
Ale nikogo to nie interesuje.
Ale kogo to
Już na
czy, proszę
interesuje?
Insta się pochwaliłeś, chłopczyku kolorowy.
pana, proszę pana, czy pan jest, czy pan jest, nie wiem, czy pan ma w głowie coś i
Już na Insta wszystko powiedziałeś.
I jak
Jaką to?
pana.
widać, jak widać, prokurator nie Zatrzymał.
Gdzie wy się Gdzie wy się Proszę pana, dziękuję.
Ale dobrze, że państwo wie.
Dziękuję panu za uwagę.
Prokuratura też wie, gdzie jest klucz. Prokuratura też wie, gdzie jest.
Włącz se relację na Insta i tam pogadaj.
Dobrze, dobrze.
Bo tylko to tam ma pan możliwości.
Dobrze, proszę pana.
Ale pan miał okazję, przepraszam, pan miał okazję dzisiaj rano stawić się w starostwie, gdzie była trzygodzinna dyskusja na ten temat.
Bardzo się... A byłem w prokuraturze.
Ale, ale, jest pan, ale jest pan sam w tej inspektorze, bo tu widzę po kolegów.
Prokurator... Prokur... Prokurator...
To wszyscy byliście w prokuraturze?
Prokurator mnie za... No, nas za... Tak, dokładnie, proszę pana.
To było doskonałe miejsce do prowadzenia swoich, do wprowadzenia swoich argumentów.
Prokurator nas na dziewiątą rano zaprosił w sprawie...
Przecież masz udowodnione, są wszystkie dokumenty.
A pani to ma akt oskarżenia.
Chcesz? Pokazać ci wszystkie dokumenty?
Ale ty nawet nie masz pojęcia.
Przegrałeś wszystko, chłopie. I co, nawet nie masz czelności powiedzieć przepraszam, gnoju.
Ja ci powiedziałam, raz weszłeś do mojego domu bezprawnie, drugi raz tego nie zrobiłeś.
Oprawca będzie oprawcą zawsze.
Zostałeś za drzwiami.
Przegrałeś wszystko, co? Prawo twoje co?
Oprawca, oprawca zawsze będzie oprawcą.
Popatrz na siebie, kim ty jesteś. Dorabiasz się na krzywdzie zwierząt.
Akt oskarżenia poszedł do sądu w sprawie
Poszedł, poszedł.
Dorabiasz się na krzywdzie zwierząt.
zaniedbania. Bardzo się cieszę.
To wy jesteście patologią.
A do mnie coś poszło?
Bardzo się cieszę.
I co? Poszło jakieś dokumenty?
Bardzo się cieszę.
Przegrałeś wszystko, tak?
Pies zagłodzony. Fajnie się, fajnie się chowaj sobie.
Co zagłodzony? Wszystkie dokumenty wskazują, że kłamałeś.
Ten pies lepiej wygląda niż wy we dwoje.
To bardzo dobrze. Sprawy funkcjonariuszki policji, która jest osobą podejrzaną o
Gdzieś się tam? Gdzie byłeś?
Nikogo to kurwa, nikogo to nie boję.
znęcanie się. Proszę mnie zostawić.
A może...
Pro, proszę mnie zostawić.
A może tak powiesz, jakie, jakie ty masz
Nie powiatowy.
Uruchamiasz ty na koszt podatnika ty.
zarzuty?
A ty na z czego żyjesz?
Proszę, proszę mi nie grozić.
Dawaj, póki nie nagrywa.
Gdzie jesteś zatrudniony?
Proszę mi nie grozić.
Gdzie pracujesz?
Proszę mi nie grozić.
Dawaj, póki.
Gdzie jesteś zatrudniony? Z czego się utrzymujesz?
Tutaj wszystkie media cię, Eryk, nagrywają, łapią cię jak
No oczywiście, zrzutka kropka
Żebractwa, bo to
państwo.
p l,
żebrak jest.
Dobrze.
zrzutka kropka p l i na Insta.
Okej, zaczynamy, proszę pana.
Pięknie się państwo zachowują.
Młody, z czego żyjesz?
No pokazać, bo nie pracowałem.
Dla Państwa informacji kierowane przez różnego rodzaju e, informacje, które są absolutnie nieprawdziwe, że ktoś z Bydgoszczy przyjął
Gdzie jesteś zatrudniony?
Eryk, załóż, chodź.
jakiekolwiek zlecenie, e, za które wziął pieniądze, są absolutną, absolutnym kłamstwem i wymyśleniem.
To ja proszę mnie wpuścić do starostwa.
Nie rozliczasz się ze zbiórek! Nie rozliczasz się ze zbiórek!
Proszę mnie wpuścić. Proszę mnie wpuścić do starostwa.
E, proszę Państwa,
Proszę mnie wpuścić do starostwa.
Ale ja cię nikt nie trzyma.
No to dobrze.
i w końcu doprowadzenie do sytuacji, gdzie ktoś musi zwrócić uwagę na działalność, która może być.
Puśćcie go do starostwa i tam wyjdziemy.
Nie wiem, tam to, to nie wejdziemy do tej sytuacji.
Gdzie są pieniądze ze zrzutki na mojego kota?
Ale coś ci pokażę tylko.
Gdzie? Bo nawet nie zapłaciliście
Zobacz, nie, zobacz tylko.
Na kota
Przeczytaj, przeczytaj.
faktury, kurwa.
poszły! Na kota poszły, za którego pani nie zapłaciła, za którego ma pani zarzuty.
Przeczytaj tylko. Przeczytaj, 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 przeczytaj.
No jasne, a faktura ile opiewała? Na ile opiewała faktura?
Dostała pani zarzut?
Pytam, na ile opiewała faktura?
Jakby pani go nie wykradła z kliniki, proszę pani.
To co? To co?
No, no to to.
Wykradła z kliniki?
Tak, dlatego ma pani
Kraść to wy
Jesteś
zarzut.
kradniecie.
śmieszniak.
Dlatego ma pani zarzut.
Śmieszniak jesteś.
Proszę pani, znęcała się z, nad zwierzęciem.
Śmieszniak jesteś. Nie, ja mam, ja mam umowę kupna sprzedaży na tego kota, a to ty go ukradłeś, złodzieju pieprzony.
Tak, dokładnie tak.
Szkoda, że o, zabrakło jej, szkoda, że zabrakło tej pani, szkoda, że zabrakło tej pani czasu na zadbanie o własnego konia. No, bardzo to jest przykre. Bardzo to jest przykre. Nie tylko moje, proszę pana. Bardzo, bardzo jest przykre. A czy to w trakcie pracy urzędu dzisiaj ta, ta szopka się tu odgrywa, czy to jest w ramach wolontariatu? Państwo tutaj występują w obronie, w
A ty nie powinieneś być w Pietrzykowie
Ja występuję w
obronie, w
Pietrzycki dwa, tylko
ramach
obronie tutaj tej pani, tej
tutaj sterczysz?
wolontariatu.
pani.
Dokładnie.
Po co tu sterczysz?
Weszli do mnie na posesję i ukradli mi psa.
Zagłodzonego psa odebrali zgodnie z prawem.
Wszystkie, proszę bardzo, dobrze, już dochodzimy do tego.
Boże, wy wszyscy odbieracie zagłodzone, zaniedbane, wy jesteście nienormalni.
Złożyli administracyjne
Tak? A jak
Tak.
zawiadomienie o
wyglądał pani kot?
Mój kot był chory, nawet nie byłeś
czasowe odebranie zwierzęcia.
Bo pani
Burmistrz
zainteresowany na co.
nie leczyła.
miasta Świradów Zdrój odmówił czasowego odebrania
Nawet, nawet nie spytałeś, jak ma na imię.
Pani nie
zwierzęcia.
Tylko go
Odwołali się do
leczyła swojego zwierzęcia.
po
Dobrze.
Samorządowego Kolegium Odwoławczego, które potwierdziło moje racje.
co, debilu?
Prokuratura nie podjęła czynności żadnych, umorzyła. Zaskarżyli to do sądu, sąd umorzył i postanowił, że prokuratura ma rację. Czyli ukradli mojego psa. Teraz toczy się postępowanie, dostaną ci panowie zarzuty i będziemy dochodzili odszkodowania. Taką samą działką będę chodził jak pan Konrad, pół miliona złotych.
Bardzo proszę, yy, wypowiedź.
Bardzo dobrze.
Tak, bardzo proszę.
Pan już chyba zakończył konferencję.
Proszę pana, ale to nie jest pana konferencja. A ja nie jestem w stanie, na moje zaproszenie pan tu nie przyjechał.
Ale, a to są, to są pana megafony? Czy to są pana, czy to są pana megafony?
A ja nie jestem w stanie podczas mojej, mojego spotkania z mediami dopuszczać takich ludzi, do
Czy to są...
Nie da się głośno to zrobić?
których ja osobiście mam obrzydzenie.
Nie da się głośno to pokazać?
A ja do pana też mam obrzydzenie.
Wie, proszę pana, y, wie pan, ja mam, ja panu coś pokażę.
Nawet sobie pan nie wyobraża, jak mocne. Ja sobie nawet, nawet pan sobie...
Wie pan co ja mam, ja mam, ja mam, ja, ja nie mam psa. Wie pan, ja mam ciła, ja mam ciłałę.
Ale całe szczęście.
Proszę pana, i gdyby pan dotknął tego psa, gdyby pan go dotknął, proszę pana, proszę pana, pan zobaczy, jakie, jakie okrucieństwo.
Szkoda, proszę pana, współczuję. Ale ja współczuję. Jeżeli pan tu nie widzi okrucieństwa, to ja współczuję temu psu. Naprawdę. To proszę zobaczyć, w jakich warunkach pana yy, gawieć ma zwierzęta.
Proszę, proszę. Gdyby on, gdyby on, gdyby on dotknął mi tego psa, przepraszam, gdybyś mi człowieku dotknął ciłałę, spójrz, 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 ja cię nie atakuję.
A widział pan warunki? Widział pan warunki swojej gawiedzi, w jakich mają e, zwierzęta? Czy widział pan warunki? Proszę, proszę mnie nie atakować. Czy widział pan warunki życia zwierząt swojej gawiedzi?
Spójrz, jakbyś dotknął mi, człowieku, to, wiesz co, to ja rozumiem tych ludzi.
Czy widział pan warunki? Czy pan widział warunki życia? Widział pan stan tych zwierząt?
Widziałem warunki, tak, widziałem.
I co, super.
A ty jesteś weterynarzem, że oceniłeś stan
Jak usuwają chipy, co
A
zdrowia mojego
robią?
pan, jeżeli
kota, czy co?
Co robią?
pan robi cokolwiek, powinien pan informować służby.
Jakie ty masz wykształcenie weterynaryjne?
Są zawiadomione.
Kto cię do tego upoważnił?
Pan o drugiej w nocy?
Dopiero co wróciłem z
Kto cię do tego upoważnił?
O drugiej w nocy?
prokuratury.
Pan wchodził o drugiej w nocy do kogoś na posesję?
Prokurator... Pro...
Nie tylko w nocy on mi się włamał do domu, gdzie była, były niepełnoletnie dzieci.
Nie o drugiej w nocy, proszę pana.
Proszę.
Pani mąż nam zgłosił interwencję, że pani za...
Ja nie mam człowieku męża!
znęcała się,
Ja mam ten
Ja nie mam
że pani
nagrania, jak
męża!
znęcała się nad
Nie mam
wyciągają cipy ze samochodu.
swoim kotem.
męża! Nie mam męża!
Więc proszę pana, szkoda, że
Słuchaj.
No, no.
panu nie jest szkoda tego, w
Historyjka wyssana z palca.
Słuchaj, jak cipy wyciągasz.
jakich warunkach są trzymane zwierzęta u was tutaj.
Słuchaj, jak wyciągasz cipy i sprzedajesz zwierzęta do Niemiec.
No, jest przykre.
Fergesene, ne? Fergesene D E, już się z nimi skontaktowaliśmy.
Bardzo przykre.
Z tą
Bardzo przykre.
Bezwizem
fundacją już się skontaktowaliśmy,
Bardzo przykre. Dobrze.
trzepiecie kasę na zwierzętach
już z nimi, z
Dziękuję bardzo.
i
Dziękuję
prokuraturą działamy.
ludziom.
bardzo.
Trzepiecie kasę na zrzutkach na pomagam kropka p l. Gdzie są pieniądze?
Dobrze, proszę pani.
Gdzie są pieniądze?
Dobrze, proszę pani.
Gdzie są pieniądze z Ibisa? Gdzie?
Nie znam Ibisa. Znam, znam kota, nad którym
<laughs> No właśnie, my nawet...